Musimy na chwilę przerwać, bo trochę podwiewa, jak się uspokoi wiaterek, a mam nadzieję, że się uspokoi. Wrócimy do tematu. To wtedy poopowiadam o gumach. Póki co muszę chyba żagiel jakiś założyć. A wy w międzyczasie zobaczcie, co się wcześniej działo. Cześć, tu Sławek. Przedłużyłem sobie weekend majowy, żeby dać szansę sobie i rybom na to, żeby wyjąć coś większego. E, ale przy okazji pływam teraz sobie, e, jakieś ryby wyławiam, ale same krótkie. Zobaczcie sobie zresztą sami.
Kolejny kruciak na jerka. Się uparły dzisiaj te krótkie ryby. Zamiast wziąć coś większego, to bierze takie o. No jak widzicie, ryby nie są za wielkie, ale chciałem się z wami podzielić, jak ja na takie, może nie takie małe ryby, ale jak na ryby na dosyć płytkiej wodzie przygotowuję się. Jak przygotowuję się na takiego płytkiego wiosennego szczupaka? No, trzeba by było zacząć od przynęt. No, lubię najbardziej woblery, to ci, którzy wiedzą i znają moją historię, wiedzą dlaczego. Otóż sam robiłem woblery, w związku z tym sentyment do nich mam. E, tutaj mam właściwie tylko swojego jerka, ale z przynęt sterowych również na płytkich wodach korzystam. E, oczywiście są to przynęty, które są bardzo płytko schodzące, e, dlatego żeby nie zaczepiać o dno ani o rośliny. Dlaczego wybieram w maju płytkie łowiska? E, no tam zima może nie była najchłodniejsza, natomiast takie łowiska nagrzewają się najcieplej i ryba jest właściwie o tydzień, dwa do przodu w stosunku do e, głębokich jezior. W związku z tym to tutaj ten szczupak już ma e, dosyć e, dobrą kondycję i to właśnie tutaj najle- na najlepsze brania można liczyć. Oprócz woblerów sterowych stosuję również woblery bezsterowe, które są jeszcze bardziej przeze mnie lubionymi e, woblerami. Klasyka, jak widać tutaj już trochę lakier schodzi. Czy takie przegubowce, które próbuję intensywnie, ponieważ bardzo podoba mi się ich praca. Czy w końcu, no, swojego leszczyka przedstawiać nie muszę tym, którzy go znają. E, już też dosyć dobrze jest pociachany, szorstki. E, dzisiaj daje mi najwięcej ryb, no ale co się dziwić, jak go najczęściej e, na wędce trzymam, no to właśnie na niego łowię. To jest chyba podstawowa zasada, pamiętajcie o tym.
O, i jest szczupaczek. Co prawda pewnie jak zwykle, taki sam wielki. O, wszedł jeszcze w trzciny, ale uderzył w takim bardzo spodziewanym miejscu, czyli gdzieś przy trzcinkach. No chodź. Co? Skok? Nie, nie będziesz skakał. Odpływasz? Oczywiście woblery to nie wszystko. E, oprócz woblerów stosuję e, na przykład, na przykład, bo e, wszystkiego nie mam, obrotówki mniejsze, trochę większe, e, z ciężarkiem dodatkowym, żeby rzucić, ponieważ bardzo często obrotówki, które stosuję, mają właśnie takie koraliki e, lekkie, po to właśnie, żeby nie grzęzły na płytkich łowiskach. Ale płytkie to znaczy dla jednego to będzie pół metra, metra, dla drugiego dwa metry. W związku z tym e, oczywiście klasyczne e, obrotówki także e, mam w swoim arsenale, w swoich pudełkach. Znowu maluszek. Papa. No oczywiście, wahadełka to już tam na samym dnie nie będę wyciągał, ale wahadła muszą być rzeczywiście z cienkiej blachy. I teraz to, co wszyscy lubią najbardziej. Takie mam wrażenie, czyli gumy. To, co najczęściej używam, to są gumy typu ripper w różnych wersjach kolorystycznych od dziesięciu do piętnastu centymetrów. To taka klasyka na właściwie każdą rybę. I małą, i dużą. No cóż, to załóżmy majtkowy róż. O, i proszę bardzo, od razu ryba. Przy pierwszym rzucie. Wiesz, ko- jednak kolory mają znaczenie. Co prawda ryba nie za duża, ale Ale jest. Cześć, szczupaku. Opaba. No i oczywiście jakieś e, gumy typu twistery. Tutaj akurat jest e, węgorzyk, który jest uzbrojony na takie bardzo zarośnięte miejsce. Tutaj schowany właściwie prawie haczyk w przynęcie powoduje, że nie zaczepia się tak o rośliny. Ok, mamy przynęty, ale przynęty te determinują nam wędziska. E, chciałem pokazać, nie w tą stronę muszę się odwrócić, dwa zestawy. Dwa zestawy, którymi obsługuję te przynęty. Pierwszy to zestaw lżejszy. Wędzisko od dziesięciu do trzydziestu gramów, ponieważ często łowię pomiędzy liliami wodnymi, pomiędzy zaroślami z, duż, z większej odległości i muszę ominąć z tej bądź z tamtej strony zaczep. W związku z tym wolę wędziska troszeczkę dłuższe, dwa czterdzieści, dwa sześćdziesiąt, aczkolwiek im krótsze, tym mniej się nam męczy ręka. Do tego normalny multiplikator, nie, najcię-, nie ciężki, niskoprofilowy. I co? I oczywiście plecionka. Tutaj mam nawiniętą zero czternaście po to, żeby się za bardzo nie przejmować e, tym, czy ryba wejdzie mi w rośliny, czy nie wejdzie. Na, przy tej grubości plecionki właściwie e, nie ma problemu z wyholowaniem ryby. Chyba że rzeczywiście jest to ryba bardzo duża, w dużej ilości zaczepów twardych, wtedy może być różnie. Drugi zestaw, który stosuję, to jest jerkówka, e, czyli patyk, e, ten jest akurat do dziewięćdziesięciu gramów wyrzutu, e, z multiplikatorem również e, niskoprofilowym. Uważam, że nie ma potrzeby stosowania wysokich profili na naszych łowiskach. Te niskie profile, mocniejsze maszynki doskonale sobie z tym radzą.
Do widzenia, kolego. Płyniesz? I popłynął. Jak prowadzę przynętę? No to bardzo różnie. E, raczej staram się zacząć od wolniejszego prowadzenia, żeby sprawdzić, czy ryba przypadkiem nie potrzebuje długiej prezentacji w jednym miejscu. Co robię później? No wiadomo, później zaczynam przyspieszać, podszarpywać, robić to mocniej i tak dalej, i tak dalej. Możliwości jest dużo, więc ja tutaj nie, nawet nie będę próbował wyczerpać e, ich wszystkich. W związku z tym e, zmieniam tempo prowadzenia, e, łowię wolniej, szybciej, sprawdzam, na co ryba reaguje. Tylko wtedy mamy szansę na sukces i na złowienie jakiejś ryby. Kolejna kępka. Może tam się jakiś szczupak kryje? Wiemy, jakie przynęty stosuję, wiemy, jakie zestawy mam. Oczywiście do tego jest nieodzowny podbierak, gdyż z większym szczupakiem nie będę się bawił. Zaraz coś połamię. Z większym szczupakiem nie będę się bawił w podbieranie ręką, dlatego że jeszcze przy dużej przynęcie bardzo łatwo byłoby uszkodzić sobie dłoń o kotwicę. W związku z tym obszerny podbierak ze sztywną ramą, duży, bez problemu wtedy metrówka do takiego podbieraka wchodzi. Wszystkie te przynęty oczywiście trzymam w skrzynce. Skrzynka jest sztywna, duża, w środku jest jeszcze aparat, tak żeby ewentualnie uchronić przed zalaniem różne rzeczy. Oprócz wędzisk, oprócz pudełek i tak dalej, i tak dalej, proponuję jeszcze na szczupaki zaopatrzyć się w rozwieracz i coś do wyciągania kotwic. To jest co prawda trochę małe, to się bardziej na pstrągi nadaje, ale cóż, no nie zaopatrzyłem się jeszcze, ale muszę to zrobić jak najszybciej. Jakieś z długimi e, rączkami kleszcze, dlatego że w tym momencie mniej uszkadzamy szczupaka. E, szczupakowi, gdy włożymy do pyska rozwieracz, nie ma problemu, żeby w tym pysku mu pogrzebać I wyjąć przynętę z gardzieli. Bardzo często szczupaki zapinają się wewnątrz pyska pod skrzela. I teraz, gdy będziemy nieumiejętnie wyczepiać rybę, w tym momencie możemy ją uszkodzić i bardzo dużo krwi może stracić. W momencie, kiedy mamy otwarty pysk, bez problemu często można, wystarczy wycofać kotwiczkę z tych z łuków skrzelowych i w tym momencie nie będzie problemu z krwawieniem i z niepotrzebnym uszkodzeniem ryby. No dobra, ja kończę. Do następnego razu. Cześć bym powiedział, ale cześć powiem za chwilę. Płynę dalej. Jeżeli złowię coś większego, to jeszcze Wam pokażę. A jeżeli nie, to na razie i do następnego razu. Cześć!